No to teraz druga część, czyli poduszka po stronie lewej. No tutaj to jest, można powiedzieć, mała tragedia. Serwisówka każe odkręcić kawałek elementu układu kierowniczego, taki krzyżak. Więc najpierw trzeba poodkręcać ten podgrzewacz wody. On jest zaraz na takim wsporniku. Ja to już mam rozkręcone. Byłoby mi ciężko to rozkręcać i skręcać jednocześnie nagrywając. Podpinać ze wtyczek. No i trzeba to sobie odchylić. Najlepiej sobie gdzieś jakimś drutem przywiązać, na przykład do siłownika, maski, tak żeby po prostu mieć tutaj dostęp. Teraz tak naprawdę od góry to by trzeba było poodkręcać śruby na tych krzyżakach. Tak mówi serwisówka i tak naprawdę no, bez odkręcenia tego teoretycznie się nie da zrobić. Zejdziemy sobie na dół. No i tutaj faktycznie przeszkadza nam tutaj. No tu jest śruba ta główna od łapy i przeszkadza nam odkręcenie tej śruby właśnie ten krzyżak. I teraz tak, co do odkręcenia tej śrubki nie ma problemu. Jak najbardziej można użyć sobie grzechotki ósemki oczkowej najlepiej, najwygodniej. Drugą śrubę odkręcamy od strony tutaj, od strony koła. Ja zaraz wyjdę i pokażę. Natomiast główna śruba, która trzyma łapę, no to najlepiej, żeby nie odkręcać tego krzyżaka, musimy sobie zmontować dwie długie przedłużki i dwa kardany, dwa takie przeguby.
Ja akurat już to mam porozkładane i skręcone, więc teraz wam tego nie pokażę, ale montując tutaj nasadkę 16 i dwa kardany, jesteśmy w stanie z tymi dwoma przedłużkami tam do góry dojść i po prostu to odkręcić. Fajnie by było, jak są dwie osoby, bo jedna osoba na dole przytrzymuje tą nasadkę tak, żeby ona nie objechała śruby, a druga osoba odkręca i analogicznie skręcając. No ja akurat jestem sam, więc no, zrobiłem to sam. Natomiast najwygodniej byłoby zrobić to we dwie osoby, jak chcemy to zrobić nie odkręcając krzyżaka. I tak, stronę pasażera podniosłem na takim podnośniku. Natomiast stronę kierowcy nie podniesiecie na takim podnośniku, bo tam może o pół centymetra dźwiga się ta łapa i no, za mały zakres jest, żeby to odkręcić, więc użyłem normalnego podnośnika, takiego niebieskiego, słupkowego, deska, bo mam kanał, deskę położyłem, podparłem o miskę i po prostu podniosłem i wyciągnąłem to. Także da się to zrobić, na pewno nie zdejmując krzyżaka kolumny, ale na pewno nie zabierajcie się do tego, jak nie macie przynajmniej kanału, bo trzeba wszystkie osłony pościągać, to już jest zgroza, a co dopiero poodkręcać wszystkie te śruby. Pokażę jeszcze tylko. Ja tutaj mam pościągane wszystkie te osłony. Też po prostu nawymyślali tego, nie wiem po co, no ale... I gdzie jest ta śrubka? O. Tak, troszkę ciężko. O. Widać ją. I tutaj też ósemeczką grzechotkową bez problemu dojdziecie. Tylko jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli macie łapy jak papaj, To nawet nie zabierajcie się do tego, przynajmniej od tej strony, bo strona pasażera to jest tak naprawdę pół godziny roboty. A żeby odkręcić tutaj tą śrubę, to tak jak mówię, jak macie ręce jak papaj, to nie zabierajcie się do tego, bo tutaj naprawdę jest ciężki dostęp. Chyba że odkręcicie sobie ten krzyżak, no to od góry to odkręcicie. Także no, są jakieś zawsze wyjścia. Każdy musi sobie odpowiedzieć na pytanie, co jest dla kogo lepsze. Dzięki za uwagę i życzę powodzenia.